Czołem skoja. Byłem zajęty przegrywaniem, dokładnie. Ja taki przegryw jestem ogólnie. Dobrze, że jeszcze nie życiowo, tylko w giereczce. Która to jest mapa? A, ta, co się zawsze gra prawie epicentrum. Dobra. Aż mnie zmyliły te kapy. Tu zazwyczaj jest mój ulubiony tryb zwany epicentrum. Ile to jest niszczycieli? Ten jest bezdymny. Ten jest dymny. Donskoj, Cleveland, Ron i Buki, ok. Tirpitz, Musashi będzie niebezpieczne. Jeżeli tu przypłynie Musashi, to będzie tutaj ciężko. Niby mamy Pomerna, no ale Pomern, jak ten będzie zryjowany, to mu nic nie zrobi. No, już mnie coś tu świeci. <clears throat> Pytanie skąd? Czy z kapa tego, czy tu? O, przypłynął tym Musashi, skurkowaniec. Ten zwolnił, czy mi się wydawało? Zwolnił. Co za typ. Jak widać, w stateczki. A10. Ale biednie polosowało teraz. O, i zmieniłem na obeki, to mi się Cleveland pokazał bokiem, nie? Świetnie. I bez pożaru. Dobra, muszę uważać na to Musashi, bo zaraz tu odparuję jeszcze. Za chwilę, przypadkiem. Bieda losowanie.
Bieda. Bieda again. O, Tusk tu wypływa. Dobra, do kogo by tu teraz strzelić? No, jedynie do Scharnhorsta, bo ten tam się schował. Chłop za wyspą. No nie mówcie, że on teraz będzie do mnie zza wyspy strzelał, bo się zirytuje. Trafiłem, ale za całe 1600. Idzie jak krew z nosa. Preordera Valhalli. A co to? Co to jest w ogóle? Tak, L4. Słyszałem, słyszałem. Słyszałem ten dowcip. Assassin's Creed, ok. Cicho, Cleveland chce pokazać drugą burtę. Poczekajmy na chłopa. Za wysoko. On nie odchodzi. A nie, odchodzi, dobra. To jest nadzieja dla tej salwy. Mhm, super. Widzieliście? Przed i po spadły, nie? Timing był dobry, nie? Jeżeli chodzi o speeda. Ale nie... O, teraz idzie mega skupienie, ale znowu odkręca chłop. O, pięknie. Prabitie, to lubimy. Dobra, tego skończyli. Jeszcze spróbujmy do tego postrzelać. Nie, do tego nie postrzelamy, bo nie mamy go w zasięgu. To wiecie co? Ja chyba pójdę do środka i pomogę temu Olandowi w takim razie. Bo ten Musashi nie bierze udziału w grze w ogóle, więc nie ma sensu tutaj stać. Przełączę sobie na obeczki i idę do środka. Bo tam jest jeszcze Martel. Spróbujmy tam coś dobrego zrobić. Już nie wiem, czy na tego Martela nie będzie lepiej Pepanca uszykować. Jest dość blisko, powinienem się zdążyć przeładować. Ruszyło, ruszyło, ale... Wyjdzie tym Martelkiem, czy nie? Wyjdzie. Bardzo dobrze, że wyszedł chłop. Może zdążę. Mogło być lepiej, ale jest ok. Generalnie spoko.
O, pięknie. Czyli na coś się ta salwa przydała. Dobra, idźmy wziąć ten środek. O, patrzcie, takie szybkie pociski, jeszcze za małe wyprzedzenie. Skurkowaniec zasuwa. Ale teraz już siadło. Teraz już nie było pomyłki. Jeszcze raz. Spróbujmy. No, rykoszecik, szkoda. Ron, jak ty jesteś ustawiony? O, nieciekawie. Nieciekawie jesteś ustawiony, ale możemy do ciebie... Mimo wszystko możemy do ciebie postrzelać, bo czemu by nie? A, bo tu mi Scharnhorst zaraz wyjdzie. Lipa. Boczny. 2400. No to spoko. Ale dał się rozstegować ten tym. Jestem ciekaw, gdzie mnie tu za chwilę Musashi zaskoczy, bo... Za 8. Spoko. Teraz, żeby mi tylko Ron nie przywalił i będzie dobrze. Za 6. Ten idzie tu, dobra. To trzeba stąd spieprzać. Na tego wyjdziemy sobie z tej strony, jak zatopimy Musashi. O ile się uda, bo... Jak zatopimy Scharnhorsta, sorry. Wracamy do kapa macierzystego, jak to mawiają.
O, jeszcze ten mi tu. Nie, no to jest nieuczciwe, to jest unfair, ludzie. Tak się nie robi. Tak się nie robi, moi drodzy. No, siadło ci. Zobaczmy, czy mi siądzie. Mi nie siadło. Aha, bo ja tu już zostałem sam w tym momencie. No to się mocno odwróciły losy tej bitwy. Teraz pytanie, czy nie lepiej będzie strzelać z haeków za chwilę. Dobra, to chodźmy jeszcze do przodu raz. Na tego szarego. Chyba że mu regeneracja HP wiedzie. Skończmy go. Dobra. I teraz idźmy po tego pana. Tylko tak, żeby Musashi nie miało na mnie bicia. Czy to ma cytadelę? O, chyba za nisko. Dobra, Musashi do mnie nie będzie strzelało i Buki też nie. O, ma cytadelę. Ekstra. Czyli nie jestem taki loser w tej bitwie. Tak pod przednie działa widziałem, chyba weszło. O właśnie, tutaj. Teraz dwie. Ciekawe, kiedy się koledze znudzi strzelać z pepanców. Dwie. Dwie. No, teraz bez cytadeli niestety. Jeszcze mi wieżę rozwalił, skurkowaniec. Ale wiecie co, na razie nie będę jej naprawiał.
Наша команда получила преимущество.
No nie, nie kontuję w ogóle. Wręcz przeciwnie.
My to jeszcze wygramy. Oni tam ogarnęli z tamtej strony. O fuck. Co tu jeszcze pływa? A, ten pływa. Dobra. Trzeba się zaraz przeładować na haeczki. I go tu znaleźć radarkiem. Ile ten ma wyrzutni tych torped? Dwie, trzy? Gdzie ty tu jesteś, robaczku? Tutaj. O, słabo. Szybkie to to. Szybkie to to jest. Dobra, to teraz e-booki.
Наша команда близка к победе.
No, akurat tak się fajnie ułożyło. No ja nie wiem, czy to jest aż taki super okręt. Jeszcze dostanę chyba torpedę. Chociaż może? Nie, dostanę jedną. Nie, udało się. Dobra, jeszcze raz. Ale bieda. A, bo on odkręcił. No to się nie ma co dziwić. No, liczyłem, że to będzie ta salwa, ale wsparcie i duży kaliber wjechały. Dobrze. Bardzo dobrze. Dobra, krąż to tylko skończył. Ja nie mam spota, czyli ten siedzi za wyspą. To haeczki. Do grona VIP, ale nie wiem, Vito, czy ty, no, będę musiał sprawdzić, czy ty nie jesteś już VIP-em. Będę musiał zobaczyć. Nie wiem, co daje. Nie sprawdzałem. Możesz sobie zobaczyć, jak wpiszesz Twitch VIP, to ci wyskoczy artykuł na pewno i tutaj. No nie trafiłem typa, no. Ale ktoś inny trafił.
Ronin też, ok. Zaraz mi się te VIPy skończą, bo tam jest 80 slotów tylko. 25 tysięcy, fajnie, fajnie. Takie bitewki cieszą. Ale no pomógł ten jegomość ewidentnie tym Lionem. No,